Pamiętasz mnie?
Tak.
Jak tam rana po nożu?
Przebiłeś mnie na wylot.
A ten twój koleżka, którego przed chwilą zabiłem? Kto to był?
Nie wiem.
Podobno nikogo nie znasz. Dziwne. A chciał cię zabić chyba, nie?
Nie wiem.
Wiesz, nic osobistego, no ale skoro przeżyłeś nasze pierwsze spotkanie, no to muszę zabić cię teraz. Przykro mi.
Nie zrobisz tego.
Coś, no, masz rację, nie zrobiłem tego pierwszy raz. No chcę naprawić swój błąd i dobić cię.
Mam dostęp do wszystkiego, nic mi nie zrobisz.
Ale co, przez jakiś komputer?
Mogę wszystko zrobić, co chcę.
Rozwiń myśl. Dokładnie, nic nie możesz.
No dobrze.
To koniec.
Zostaw! Aaaa! Żeby się pozbyć tego ciała.